Wymagania dotyczące cyberbezpieczeństwa. Firmy powinny mieć aktywną strategię ochrony cybernetycznej, która obejmuje zapobieganie, wykrywanie, monitorowanie, analizę i łagodzenie skutków. Istotne i ważne firmy są zobowiązane do zarządzania ryzykiem dla sieci i systemów informatycznych oraz zapobiegania lub minimalizowania wpływu incydentów. Środki te obejmują zasady dotyczące analizy ryzyka i bezpieczeństwa systemów informatycznych, obsługa incydentów, ciągłość działania, bezpieczeństwo łańcucha dostaw, bezpieczeństwo w pozyskiwaniu, rozwijaniu i utrzymywaniu sieci i systemów informatycznych, w tym obsługa i ujawnianie luk w zabezpieczeniach. Zasady i procedury oceny skuteczności środków zarządzania ryzykiem cyberbezpieczeństwa, praktyki higieny cybernetycznej i szkolenia w zakresie cyberbezpieczeństwa, kryptografia, bezpieczeństwo zasobów ludzkich, zasady kontroli dostępu i zarządzanie zasobami. Korzystanie z uwierzytelniania wieloskładnikowego lub rozwiązań ciągłego uwierzytelniania, zabezpieczonej komunikacji głosowej, wideo i tekstowej oraz zabezpieczonych systemów komunikacji. N I S dwa wskazuje na znaczenie higieny cyberbezpieczeństwa jako podstawy ochrony infrastruktury sieci i systemów informatycznych, sprzętu, oprogramowania, bezpieczeństwa aplikacji oraz danych biznesowych i osobowych. Wdrażanie polityki higieny cybernetycznej przez kraje Unii Europejskiej będzie monitorowane i analizowane przez ENISA. Wymagania te obejmują zmiana hasła, ograniczenie kont dostępu na poziomie administratora, zarządzanie tożsamością i dostępem, aktualizację oprogramowania i sprzętu, zarządzanie nowymi instalacjami, tworzenie kopii zapasowych danych, zasady zerowego zaufania, proaktywne ramy gotowości i ogólne bezpieczeństwo w przypadku incydentów lub zagrożeń cybernetycznych. Firmy powinny również prowadzić aktywną politykę szkoleniową w celu zwiększenia świadomości bezpieczeństwa wśród pracowników. Dodatkowe wymogi dotyczące publicznych sieci łączności elektronicznej. Oprócz podstawowych praktyk w zakresie cyberbezpieczeństwa wymienionych powyżej, dostawcy publicznych sieci łączności elektronicznej muszą również stosować kompleksowe praktyki w zakresie cyberbezpieczeństwa, szyfrowanie i koncepcje bezpieczeństwa skoncentrowane na danych, takie jak kartografia, segmentacja, tagowanie, polityka dostępu i zarządzanie dostępem oraz zautomatyzowane decyzje dotyczące dostępu. Dalsze wdrażanie technologii. Komisja Europejska zaleca firmom wdrażanie systemów sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego w celu dalszego zwiększania możliwości w zakresie bezpieczeństwa. Postrzega te technologie jako narzędzia umożliwiające lepsze wykrywanie cyberataków i zapobieganie imionom.